Neuroplastyczność to zdolność mózgu do zmieniania się, do reakcji na nowe doświadczenia i dostosowywanie się do nich, jak i również pobieranie nauki i później wykorzystywanie jej na co dzień. Po prostu uczymy się. Nasze ciało ma ograniczoną ilość komórek nerwowych, natomiast mogą się one rozrastać, budować nowe połączenia, co powoduje, że ciągle jesteśmy sprawni. Stała nauka pomaga nam zapobiegać powstawaniu takich chorób jak Alzheimer albo Parkinson. Bycie cały czas na bieżąco z nowymi rzeczami, czyli na przykład uczenie się chociażby jeść lewą ręką, albo na przykład czytanie nowych rzeczy, bycie otwartym na różne doświadczenia, nawet jeżeli są to podróże, powoduje, że ta neuroplastyczność ciągle jest trenowana. Odpowiednia neuroplastyczność pomaga nam też zwalczać objawy depresji. Między innymi właśnie neuroplastyczność potrafi być pobudzona przez jeden z moich suplementów, czyli Bacopa Monieri. Przynajmniej mam nadzieję, że tak to się czyta. Bacopa, kiedy bierze się przez dłuższy czas, od 4 do 6 tygodni, potrafi pozytywnie wpływać na neuroplastyczność, ale również, to jest bardzo ważne, na takie wyciszenie się i uspokojenie bez efektu sedacji, więc bardzo fajne dla wszystkich ludzi, którzy są poddenerwowani, którzy żyją właśnie w takich warunkach, gdzie jednak ten stres oksydacyjny naprawdę potrafi zniszczyć. Warto też ją zastosować, kiedy mamy przed sobą kilka ciężkich egzaminów, ponieważ wpływa pozytywnie na uczenie się. No ale nie jest to dziwne, w końcu wpływa na neuroplastyczność, a te dwie rzeczy chodzą ze sobą w parze. Pewnie zastanawiacie się, ale i skąd my to wiemy? No, są odpowiednie badania, testy. Oczywiście trzeba zawsze patrzeć, skąd są te testy, skąd są te badania, ile osób brało udział. Natomiast, aby dać Wam jakiś pogląd, to w jednym z badań podzielono uczestników na grupę, która nic nie brała i grupę, która brała 300 mg bakopy. Okazało się, że osoby, które biorą suplement, lepiej radziły sobie w testach związanych z szybkością reakcji, pamięci słuchowej oraz pamięci krótkotrwałej i roboczej. Takie testy to na przykład odczytywanie uczestnikom około 15 słów, następnie uczestnik miał odpowiedzieć, jakie to były słowa, w jakiej kolejności. Później na przykład odczytywano listę słów B, proszono o powtórzenie słów z listy B i następnie znowu wracano do listy A i patrzyliśmy, ile tam tego zostało w pamięci. Innym z testów jest połączenie słów z listy A i B, ułożenie ich w rozsypankę, no i później uczestnik miał stwierdzić, które z tych słów występowało w ciągu z listy A. Podobne testy są z puszczanymi dźwiękami, z fotografiami, które są pokazywane, tak więc da się to wszystko zmierzyć. Dziennie poleca się brać około 300 mg bakopy.